Nowa unijna strategia leśna 2023 jest jedną z inicjatyw Komisji Europejskiej i elementem Europejskiego Zielonego Ładu. Zdaniem Komisji strategia ta przyczyni się do osiągnięcia unijnego celu redukcji emisji gazów cieplarnianych o co najmniej 55% w 2030 roku i neutralności klimatycznej w 2050, a także realizacji zobowiązania Unii do zwiększenia pochłaniania gazów cieplarnianych przez lasy. W praktyce oznacza to również więcej dopłat dla właścicieli i zarządców lasów. Nowa perspektywa wspólnej polityki rolnej będzie okazją do bardziej ukierunkowanego wsparcia dla leśników i zrównoważonego rozwoju lasów. Ochrona lasów wpisuje się w kilka celów wspólnej polityki rolnej, m.in. ochronę środowiska, przeciwdziałanie zmianom klimatu, ochronę jakości żywności i zdrowia, czy zachowanie krajobrazów i różnorodności biologicznej. Dlaczego ten las jest tak cenny?
Lasy to dla naszego miejsca na świecie, położenia geograficznego, ale w ogóle na świecie, las to jest tak zwane siedlisko klimaksowe, czyli taki rodzaj zbiorowiska przyrodniczego, roślinnego, do którego jakby dąży cała przyroda i to jest jakby oczywiście pod warunkiem, że nie ma tam zlodowaceń czy jakichś właśnie dramatycznych zjawisk pogodowych, to całe nasze środowisko dąży do tego, żeby osiągnąć właśnie stadium lasu, w którym potem się jakby zmiany się stabilizują i las funkcjonuje przez już potem dziesiątki czy setki lat. I więc w związku z czym właśnie dlatego pewnie las jest taki ważny. Dlatego w lesie pojawiają się różne gatunki roślin, zwierząt. No i jakby przez całą konstrukcję lasu, przez budowę piętrową jest tak, że najróżniejsze gatunki zwierząt i roślin i w ogóle organizmów znajdują swoje miejsce do życia w zależności właśnie od partii, od ptaków, gadów, płazów, ryb, które chociażby znajdują się w oczkach wodnych czy w rzekach i w potokach, po ssaki, jakby ten ostatni element świata zwierzęcego.
Z danych Eurostatu wynika, że średnia lesistość w Unii Europejskiej wynosi około 38%. Największą ma Finlandia, gdzie lasy pokrywają prawie 70% kraju, z czego 60% to lasy prywatne, a 25% to lasy państwowe. W Polsce sytuacja jest zgoła inna. Większość lasów jest publiczna i zarządzana przez lasy państwowe, prawie 80% wszystkich zasobów. Lasy pokrywają nieco ponad 30% obszaru kraju, a warto dodać, że po II wojnie było to tylko około 20%. To zasługa pracy polskich leśników, którzy prowadzą zrównoważoną gospodarkę leśną, pozyskują drewno, które jest cennym ekologicznym surowcem, bez którego większość z nas nie wyobraża sobie życia. Natomiast cały czas sadzą nowe drzewa, dzięki czemu lasów systematycznie przybywa.
Udało się zwiększyć tą powierzchnię lasów w Polsce, ale nie tylko państwowych, ale także prywatnych. Ważne jest to, że nasze zielone płuca Polski są coraz, coraz większe, coraz bardziej obszerne. Średni wiek polskich drzew, które są w lasach, to już 60 lat. Jeszcze kilka lat temu było to 57 lat, w związku z tym ten okres rewności przesuwa się. Dziś 30% powierzchni 30% drzew, które mamy w lasach, czyli to trzecie drzewo jest gatunkiem liściastym. Odchodzimy od monokultur sosnowych po to, żeby w związku z ociepleniem klimatu, ze zmianami klimatycznymi przebudować drzewostan na taki, który będzie bardziej wytrzymały i odporny chociażby na wysokie temperatury czy silne wiatry.
To nie przypadek, że lasy deszczowe Amazonii są miejscem, gdzie funkcjonuje największa różnorodność biologiczna. W lasach wielkoobszarowych, gdzie jest odpowiednia wilgotność i występują tereny podmokłe, życia jest najwięcej. To można też zaobserwować na przykładzie polskich lasów.
To są takie obszary jak na przykład zabagnienia, jak oczka wodne. Tam znaczna ilość organizmów, zwierząt, roślin ma świetne warunki do życia, a pojawiające się te organizmy właśnie wokół takich miejsc powoduje, że kolejne organizmy zostają przyciągane. To wszystko sprawia, że tworzą się specyficzne warunki i tworzą się specyficzne warunki, które właśnie budują różnorodność, która później wpływa na lokalne, sąsiadujące obszary. No, chociażby powstawanie wilgotnych obszarów zwiększa poziom wód, to na przykład może zwiększać żyzność gleb. Albo pojawienie się różnych organizmów wokół zbiornika wodnego przyciąga drapieżniki, które potem działają w ten sposób, że żywią się na przykład owadami na zbiorniku wodnym, ale też w całej okolicy w taki sposób biologiczny mogą sprzyjać też działalności człowieka. Więc Tworzenie obszarów bioróżnorodnych jest bardzo istotne i też bardzo korzystne.
Każdy teren podmokły czy też zbiornik wodny jest miejscem bytowania też odpowiednich zwierząt z tym związany z tym środowiskiem. Natomiast zbiorniki wodne i teren wokół zbiorników wodnych tworzą też odpowiednie mikroklimaty. Zwiększa się wilgotność powietrza, odporność tego miejsca, tak, przede wszystkim na temperatury skrajne, jak i dodatnie, jak również przymrozki.
W odróżnieniu od rolnictwa, gospodarka leśna już od wielu dekad prowadzona jest w sposób zrównoważony. Leśnicy doskonale wiedzą, jak dla rozwoju i stabilności tego ekosystemu ma różnorodność biologiczna. Stąd nie dziwią programy introdukcji wielu gatunków zwierząt zagrożonych wyginięciem. Pamiętają również o tych niewielkich, pracowitych owadach, bez którego nie byłoby życia na ziemi. Mowa oczywiście o pszczołach.
Okazuje się, że las lepiej żyje, lepiej się rozwija, rośnie, <laughs> dlatego że są w nim pszczoły. No, ktoś powie, no ale panie, no co ma to piernik do wiatraka? No ma, bo z kolei las potrzebuje odpowiedniej gleby. Żeby ta gleba była, że tak powiem, no, pełna życia, to tam potrzebne są te wszystkie rośliny w podszycie, w tych wszystkich te krzaczki, krzewinki, które w lesie żyją, to tworzące ekosystem, one stwarzają takie warunki, żeby las nie cierpiał z powodu suszy, prawda, i żeby z kolei tam mogły się rozwijać inne pozytywne rodzaje flory, fauny, które wzajemnie, żyjąc w koegzystencji, powoduje, że te warunki dla wzrostu lasu są dobre. I dlatego leśnictwo, leśnicy ostatnimi laty no, prowadzą taką introdukcję barci, co jest bardzo trudne, ale też bardzo mocno zachęcają i zapraszają pszczelarzy, udostępniając im tereny.
Sam Albert Einstein powiedział, że kwestia nieistnienia pszczół przez 5 lat może spowodować, że cywilizacja nasza straci byt, możemy przestać istnieć. Leśnicy to wiedzą. Leśnicy wiedzą, że pszczoły mają źle na tym świecie w tych czasach, kiedy widzimy zmiany klimatyczne, kiedy widzimy bardzo mocną agresję takiego intensywnego rolnictwa. I zachęcamy pszczelarzy, aby pszczoły, które ludzie trzymają przy swoich domach, w miejscach zurbanizowanych, w miejscach, gdzie są właśnie intensywne prowadzone rolnicze projekty, wróciły do tego lasu na czas stały, może na jakiś tam okres, kiedy na przykład nie ma w przyrodzie dużo nektarodajnych roślin, to w tym lesie pszczoły się będą czuły doskonale. W Polsce mamy ponad 460 gatunków zapylaczy pszczołowatych. To nie jest tylko pszczoła miodna, którą my znamy z uwagi, że mamy miodek, mamy pyłek, pierzgę, ale to są trzmiele. Też kilka gatunków. To są pszczoły samotnice, to są trzmielinki. Te wszystkie owady są dla nas bardzo ważne.
Dlatego mówimy nie tylko o miodach, o tej pszczole miodnej, ale też o zapylających, budowanie na przykład hoteli dla owadów. To możemy sami robić, budować takie hoteliki w naszych ogródkach, w ogródkach przyszkolnych, czy w innych miejscach, gdzie brakuje na przykład owocujących drzew, czy że kwiaty występują, ale nie ma na nich owadów. Także tak, zapylacze są bardzo ważne, ale nie myślmy tylko o samej jednej pszczole.
Kiedyś las był naturalnym domem pszczół, a tradycja bartnictwa sięga dawnych wieków. Tego typu kłody bartne to nic nowego.
Kłody bartne powstają dla pszczół. Kiedyś człowiek robił to dlatego, bo potrzebował miodu. Polska słynęła z tego, że była krajem miodem, mlekiem, miodem płynąca. Eksportowaliśmy ogromne ilości miodu, wosku i innych produktów pszczelich, więc jak gdyby to było coś, co zastępowało cukier, którego nie znaliśmy. Dopiero nie tak dawno stosunkowo człowiek w Europie dowiedział się, co to jest cukier. Więc miód był jedynym takim słodzikiem dostępnym, był bardzo drogi. To za ileś miodu można było niemalże wsie kupować, krowę kupić, więc to są naprawdę był bardzo wartościowy i wtedy w lasach człowiek się nauczył współpracować z pszczołami i takie kłody i barcie dział i zbierał raz w roku miód. Zajmowało się tym bractwa bartne, bartnicy, przekazywane było to z pokolenia na pokolenie, były bory, półborki bartne, w których tam rodziny rządziły. Każda z tych rodzin, czy każdy bartnik miała swój znak bartny, taką cechę, która była na drzewie czy na kłodzie bartnej zaznaczona, żeby było wiadomo, czyja to kłoda jest.
Obecnie leśnicy nie tylko zapraszają do lasu pszczelarzy, sami także odtwarzają siedliska pszczół, tworząc im doskonałe warunki do bytowania.
My teraz te kłody bartne z powrotem sprowadzamy do lasów, żeby pszczoły dzikie i takie zdziczałe miały gdzie bytować w lesie. I żeby, to są takie dodatkowe dziuple, w których w lesie są oczywiście i te pszczoły tam bytują, ale chcemy, żeby ich było jeszcze więcej, żeby miały jak gdyby jeszcze lepsze warunki, żeby ta różnorodność biologiczna była duża, żeby też zapylały wiele gatunków drzew, krzewów, roślin w lesie. I myślę, że to las jest taką bezpieczną oazą dla takich pszczół bytujących, bo tutaj praktycznie niewiele się zmienia, las latami rośnie, mimo że czasem jest wycinany, ale wiele lasów trwa przez wiele lat, wiele pokoleń pszczelich rodzin. Tak samo pszczoły, które teraz na obszarach rolniczych mają trochę gorzej, bo powstają wielkie monokultury, jest tam używane niestety sporo chemii.
Lasy mają ogromne znaczenie dla stabilności klimatu, pochłaniają dwutlenek węgla, zasilają nas w tlen, chronią gleby przed erozją wietrzną. Dlatego tak ważne w rolnictwie są m.in. zadrzewienia śródpolne. Lasy retencjonują wodę, akumulują nadmiar i oddają ją w czasie niedoboru. Niestety, tak jak lasy wpływają na klimat, tak zmiana klimatu też wpływa na lasy.
Zmiany klimatu wpływają na las i może się wydawać, że to są drobne zmiany, które w konsekwencji niosą bardzo duże zmiany w naszym ekosystemie leśnym. Pierwsza zmiana to zaburzenie pór roku. Mniej chłodne, bardziej bezśnieżne zimy, które powodują, że często okres wegetacji rusza szybciej niż kiedyś. Były lata, kiedy okres wegetacji ruszał już w lutym, czyli bardzo szybko. To jest jedna sprawa. Kolejną rzeczą jest bardzo częste i bardzo niskie sumy opadów, więc bardzo częste susze w okresie wiosennym, co powoduje, że sadzonki, które sadzimy, czy młode pokolenie, które zaczyna rosnąć, ma bardzo trudny start, ze względu na to, że nie ma takich dużych korzeni, nie ma możliwości czerpania dodatkowej wody, jeżeli nie mamy opadów atmosferycznych. No i tak jak w tym roku, olbrzymie wysokie temperatury przez bardzo długi czas w sezonie letnim, co powoduje, że drzewa, które do tej pory występowały u nas w naszym klimacie, mogą mieć problem z adaptacją w tych warunkach.
Leśnicy w związku z zmianami klimatycznymi przebudowują stale polskie drzewostany. Dziś mamy 30% już drzew, które to jakby gatunków liściastych. W związku z tym to drzewa w polskich lasach to drzewa liściaste. Przebudowujemy to ze względu na to, że są coraz cieplejsze lata, zimy także są coraz cieplejsze, wody jest coraz mniej w lasach, w związku z tym potrzebujemy gatunków, które są bardziej odporne. Ale co ciekawe także w lasach możemy spotkać jabłonkę na przykład albo gruszę czy czereśnie. Są to gatunki biocenotyczne, które zwiększają właśnie bioróżnorodność polskich lasów.
Zmiany klimatyczne to m.in. gwałtowne i silne zjawiska atmosferyczne jak huragany, burze, gradobicia, susze czy powodzie. A to niestety obrazek, który doskonale obrazuje konsekwencje zmian klimatycznych. 5 lat po huraganie stulecia na polskim Pomorzu z lotu ptaka widać ogromne puste tereny, a jeszcze 5 lat temu był tu gęsty, bujny las. Wichura dotknęła prawie 80% terenów nadleśnictwa Lipusz, a całkowicie zniszczyła ponad 4000 hektarów.
Wtedy przez teren całej Polski przeszedł bardzo silny wiatr, bardzo silna burza. Na terenie naszego nadleśnictwa, ze względu na to, że ono jest ułożone, położenie ma z północy na południe, tak jak szła wichura, tak w zasadzie dotknęła, można powiedzieć, terenu całego naszego nadleśnictwa, ze względu na to, że w różnym stopniu zostało zniszczone 18 tysięcy hektarów lasu. A tutaj, żeby to zobrazować, to dodam, że cała powierzchnia nadleśnictwa to 23 tysiące hektarów. Więc większość naszego nadleśnictwa została dotknięta przez tą nawałnicę. Dodatkowo ponad 4000 hektarów zostało zniszczone w stopniu całkowitym, czyli tam nie mieliśmy możliwości nawet odtworzenia w sposób półnaturalny czy naturalny tych zniszczonych lasów. To są olbrzymie połacie otwartych teraz przestrzeni.
Istotną rolę dla prawidłowego rozwoju lasów i różnorodności biologicznej ma woda.
Oczywiście, że ma to wpływ na las. Woda jest niezmiernie potrzebna do prawidłowego funkcjonowania lasu. Jeżeli chodzi o jej rezerwuar, to nie tylko las, ale cały jakby teren potrzebuje tej wody, tak? Mówiąc prościej może. W lesie staramy się tą wodę zatrzymywać poprzez meliorowanie odpowiednie i zatrzymywanie tej wody w zbiornikach naturalnych, których w lesie nie brakuje. Mamy przeróżne zabagnione tereny, mamy oczka wodne, mamy jeziora śródleśne, w których staramy się tej wody jak najwięcej zatrzymać, aby zatrzymać jej odpływ, co później powoduje zasilanie wód gruntowych, podniesienie tego lustra wód gruntowych i stanowi rezerwuar na pogody, które w tej chwili mamy, czyli ocieplenie klimatu, temperatury ekstremalne i tworzy nam to rezerwuar tej wody na właśnie takie sytuacje.
Lasy są płucami naszej ziemi, mają kluczowe znaczenie dla naszego klimatu, bioróżnorodności, jakości gleby i powietrza. Lasy są również płucami naszego społeczeństwa i gospodarki, zapewniają środki do życia na obszarach wiejskich, dostarczają podstawowych produktów naszym obywatelom i mają głęboką wartość społeczną dzięki swojej naturze. Nowa strategia leśna docenia tę wielofunkcyjność. Dzięki tej strategii przy wsparciu nowej wspólnej polityki rolnej nasze lasy i nasi leśnicy mogą tchnąć życie w neutralną dla klimatu Europę.
Jeżeli zdewastujemy środowisko przyrodnicze, załóżmy, zlikwidujemy las na danym miejscu i odsłonimy całkowicie na bardzo dużych obszarach teren, wtedy powstają bardzo silne wiatry, powstają duże różnice temperatur, które powodują, że powstają nagłe i szybkie zmiany pogodowe, jak chociażby wielkie chmury, z których powstają czy huragany, czy burze, czy bardzo ulewne deszcze. Takie ulewne deszcze, gdyby był las, by zostały pochłonięte jak gąbka i ta różnorodność przyrodnicza by zahamowała na przykład nagły spływ wód. Natomiast jeżeli już nie mamy tych lasów, ta cała woda spływa i powoduje duże zniszczenia, duże straty w gospodarstwach rolnych, duże straty w infrastrukturze i jakby zubożenie danego regionu, więc to ma realny wpływ na nasze codzienne życie. Więc zachowanie różnorodności przyrodniczej, zachowanie czasami drobnych rzeczy, jak chociażby zadrzewienia śródpolne, jak chociażby szpalery czy aleje wzdłuż dróg, jak lasy w dobrym stanie środowiskowym, czyli zgodne z glebą. Żeby na przykład nie sadzimy lasów sosnowych na bardzo żyznych ziemiach albo podmokłych, gdzie sadzimy olchy czy załóżmy dęby, a nie sadzimy też na bardzo ubogich glebach dębów i buków, Tu, gdzie sadzimy sosny, więc to wszystko musi być do siebie odpowiednio dopasowane. Wtedy to środowisko dobrze funkcjonuje, a dla człowieka, który już funkcjonuje w tym środowisku, zdecydowanie przynosi to duże korzyści.
Mikroorganizmy, grzyby, niewielkie krzewinki i ogromne drzewa, małe żyjątka i te duże. Las to ogromny dom dla tak wielu organizmów. Od zarania dziejów z lasów i jego dobrodziejstw korzysta również człowiek. Natomiast trzeba to robić z szacunkiem. Należy pamiętać, że w tym dzikim świecie przyrody jesteśmy gościem. Dbając o lasy, dbamy o zdrowie swoje i przyszłych pokoleń.